Jakie były motywy powodujące Grzegorzem Braunem. Nie chciałbym tutaj rzucać różnych domysłów. Myślę, że on się w tej sprawie najlepiej wypowie. Faktem jest, że się rozstajemy od tego momentu, będziemy działać politycznie osobno. Moja ocena sytuacji jest taka, że Grzegorz Braun popełnił błąd, no ale jak zwykle w tego rodzaju sytuacjach to oczywiście dopiero historia nas osądzi i stwierdzi, kto tak naprawdę popełnił błąd. W każdym razie my jako Konfederacja idziemy dalej, zachowujemy jedność, dalej będziemy budować jedyną alternatywę dla obecnego układu.
Tak, proszę Państwa, rzeczywiście ta sytuacja wykracza poza ramy nie tylko współpracy, ale także napięć wewnątrz wspólnie tworzonych projektów politycznych. Jeszcze wczoraj rano podczas rozmowy telefonicznej Grzegorz Braun zapewniał mnie, że żadnej deklaracji w sprawie wyborów prezydenckich składał nie będzie. Ubolewam, że zostałem wprowadzony w błąd. W ten sposób współpracy prowadzić się nie da. Jestem osobą, która w lipcu zeszłego roku namawiała Grzegorza Brauna na poparcie naszego projektu, by przeprowadzić prawybory. Nie było zainteresowania ze strony Grzegorza Brauna i jego reprezentantów we władzach Konfederacji, aby te prawybory przeprowadzić. Sytuacja była całkowicie jasna. Nasi partnerzy z Korony doskonale wiedzieli, że jeżeli nie poprą projektów prawyborczych, Sławomir Mentzen szykuje się do kampanii wyborczej, a my nie będziemy zwlekali nie wiadomo ile z wyłonieniem kandydata. Drogi były dwie: albo wyłonienie kandydata poprzez prawybory, albo wyłonienie go poprzez Radę Liderów. W związku z tym, że nie było zainteresowania naszych koalicjantów organizacją prawyborów, wyłoniliśmy kandydata poprzez Radę Liderów. Cieszę się, że Sławomir Mentzen wziął na siebie ciężar pracy kampanijnej. To jest naprawdę bardzo duży ciężar zorganizować w okresie zimowym przy mrozie w miastach powiatowych te spotkania, których w tej chwili już liczba zbliża się do setki. Muszę też podkreślić, że wówczas, kiedy prowadziliśmy uzgodnienia polityczne w zeszłym roku latem, Grzegorz Braun nie wyrażał również zainteresowania kandydowaniem na prezydenta. Więc ta sytuacja jest niecodzienna, ubolewam, że do niej doszło. Natomiast w każdym projekcie politycznym musi być porządek. Ten porządek przewiduje statut. Właściwe organy partii politycznej, czyli Rada Liderów, dały mandat Sławomirowi Mentzenowi do reprezentowania Konfederacji w tych wyborach prezydenckich. I my, zgodnie z przyjętą strategią w zeszłym roku, po rozmowach, po konsultacjach, za wiedzą wszystkich partnerów, tę strategię realizujemy. To, co wczoraj ogłosił Grzegorz Braun, nie jest ani skonsultowane, ani w mojej ocenie przemyślane. Również traktuję to w kategoriach błędu politycznego, natomiast za błędy ponosi się konsekwencje. W tym wypadku tą konsekwencją jest skierowanie wniosku do sądu partyjnego w sprawie usunięcia Grzegorza Brauna z Konfederacji. Ubolewam, że do tej sytuacji musi dojść, natomiast nie jest możliwe, żeby jedna partia polityczna wystawiała dwóch kandydatów na prezydenta. Takiej sytuacji nie będzie. Myśmy wielokrotnie sygnalizowali sobie nawzajem, że taką sytuację wykluczamy. I mam wrażenie, że do wczoraj była to rzecz, co do której się absolutnie wszyscy zgadzaliśmy, że jeden będzie reprezentant w wyborach prezydenckich Konfederacji. I dokładnie tak będzie. Jeżeli ktoś chce wystartować bez upoważnienia władz, oczywiście może to zrobić, każdy może korzystać ze swoich praw, natomiast nie reprezentuje w tej sytuacji Konfederacji. Wspieramy Sławomira Mentzena w tej kampanii i pracujemy dalej. Konfederacja jest stabilnym podmiotem politycznym, który się rozwija. Oczywiście strata takiego lidera jak Grzegorz Braun jest istotnym faktem politycznym, natomiast nie sądzę, żeby ten fakt wpłynął na rozwój Konfederacji. Będziemy pracować dalej, będziemy przyciągać kadry, będziemy się rozwijać. Mamy długi horyzont czasowy, mamy dobrze zarysowaną strategię, mamy poukładaną sytuację wewnątrz partii politycznej i po prostu ruszamy z ofensywą mającą na celu jak najszybsze zebranie podpisów i rejestrację naszego kandydata na prezydenta. Sondaże nam sprzyjają, opinia publiczna nam sprzyja. Dziękujemy za to wsparcie, które czujemy i, i po prostu pracujemy po to, żeby dawać nadzieję Polakom na to, że polityka oparta na właściwym podejściu, ale także na wewnętrznym porządku, na przemyślanej strategii, na spokojnie realizowanej, a nie na impulsach, a nie na samowoli politycznej. Taka polityka jest możliwa. Dziękuję bardzo.
Teraz głos zabierze szef sztabu wyborczego. Jeszcze raz Mentzen.
Jeszcze ja raz zabiorę głos. Szanowni Państwo, przejdźmy do tematu kampanii. Dzisiaj jako pierwsi złożyliśmy zawiadomienie o utworzeniu komitetu wyborczego. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj P K W zatwierdzi nasz, zatwierdzi nasz komitet i ruszamy z kampanią wyborczą. Do tej pory mieliśmy prekampanię, mieliśmy kampanię niewyborczą. Teraz nadszedł wreszcie ten magiczny dzień, w którym absolutnie wszystko się zmieni. Prekampania staje się kampanią. To będzie, myślę, że bardzo dynamiczna i bardzo pracowita kampania. Stawiamy przede wszystkim na kontakt z wyborcami, na kontakt z mieszkańcami. Do tej pory odbyło się już ponad osiemdziesiąt spotkań z mieszkańcami całej Polski. Byliśmy na południu, północy, na wschodzie, zachodzie, w centrum, w zasadzie już wszędzie, a teraz tylko przyspieszamy nasze tempo. Do końca lute- stycznia odbędzie się jeszcze kilkadziesiąt spotkań, w lutym prawie pięćdziesiąt, w marcu pewnie dojdziemy do sześćdziesięciu i co ważne, to są spotkania z mieszkańcami, z wyborcami. Na każdym takim spotkaniu, niezależnie od pogody, czy jest mróz, śnieg, deszcz, wicher, niezależnie od warunków atmosferycznych mamy setki osób. Na poszczególnych spotkaniach liczba wyborców przekroczyło grubo ponad tysiąc i każde z tych kolejnych spotkań też będzie gromadziło setki wyborców. Nie organizujemy w przeciwieństwie do naszych konkurentów spotkań z lokalnymi działaczami partyjnymi, lokalnymi urzędnikami, lokalnym przedsiębiorcą, czy nie robimy po prostu konferencji prasowej dla dziennikarzy.
My zamierzamy spotykać się z wyborcami, bo to wyborcy głosują, zamierzamy się bezpośrednio nimi, z nimi kontaktować. To będzie wyróżniało tę kampanię, że ona będzie dla wyborców, nie dla mediów, będzie dla ludzi, nie dla dziennikarzy. Proszę oczywiście nie wyciągać z tego wniosku, że dziennikarze to nie ludzie. Natomiast koncentrujemy się na wyborcach, koncentrujemy się na dziennikarzach, tfu, na wyborcach, na mieszkańcach miast. Będzie dużo spotkań, do tego dużo aktywności w internecie, w mediach społecznościowych. Na szczęście dzięki rozwojowi technologicznemu mamy możliwość kontaktu bezpośrednio z mieszkańcami, z wyborcami, bez różnych, różnego rodzaju pośredników. Nie liczymy, nie oczekujemy na jakąś tutaj pomoc, wdzięczność, czy też przychylne nastawienie głównych mediów mainstreamowych, bo wiemy doskonale, że nie możemy na nie liczyć. Jeżeli na nasze spotkanie przychodzi tysiąc osób i media w ogóle nie są tym zainteresowane, za to są zainteresowane tym, że Rafał Trzaskowski zrobił pompkę albo spotkał się z pięcioma dziennikarzami, to znaczy, że współczesne media kompletnie nie rozumieją, co interesuje ludzi, a my wiemy, czego ludzie chcą słuchać, wiemy, co chcą oglądać, trafiamy bezpośrednio za pośrednictwem mediów społecznościowych do ludzi, gdzie już teraz udaje się generować bardzo duże zasięgi i wierzę, że te zasięgi będą jeszcze większe, więc to nas będzie wyróżniać. Nasi główni kontrkandydaci, Rafał Trzaskowski, Karol Nawrocki, będą obecni w mediach, a my będziemy głównie obecni w mediach społecznościowych oraz na spotkaniu na placach, na rynkach, na ulicach miast z Polakami, z wyborcami. To będzie taki znak charakterystyczny tej kampanii. Mamy świeże spojrzenie, jesteśmy znacznie młodsi w całym naszym zespole niż nasi kontrkandydaci. Oni są politykami z poprzedniej epoki, którzy wierzą, że jak zamieszkają w T V N-ie, to zrobią dzięki temu bardzo dobry wynik. My uważamy, że trzeba przede wszystkim trafiać do wyborców i ta kreatywność, nowe spojrzenie sprawi, że ta kampania, wierzę, będzie absolutnie wyjątkowa. Natomiast przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę, w związku z czym zebraliśmy drużynę, którą teraz chciałbym Państwu przedstawić, począwszy od szefa sztabu wyborczego Bartosza Bocheńczaka. On był też szefem sztabu wyborczego Konfederacji w tych udanych wyborach do Europarlamentu, gdzie zrobiliśmy historyczny wynik dwanaście procent i trzecie miejsce i głęboko wierzę, że tym razem uda nam się zrobić jeszcze lepszy wynik.
Bardzo dziękuję. To dla mnie ogromny zaszczyt, ogromne wyróżnienie, że mogłem prowadzić właśnie najpierw tę kampanię do Parlamentu Europejskiego, później mogłem prowadzić tę prekampanię, bo to nie była jeszcze ta właściwa kampania już od kilku miesięcy. No i dzisiaj przyszedł taki dzień, w którym wkraczamy już w tę oficjalną część właśnie kampanii. Drodzy Państwo, od początku tej prekampanii i kampanii w zasadzie Postawiliśmy na bezpośredni kontakt z wyborcami. Odbyliśmy dotychczas, uwaga, ponad osiemdziesiąt sześć spotkań. Ja to dokładnie wczoraj sobie przeliczyłem, to było osiemdziesiąt sześć spotkań w osiemdziesięciu sześciu miastach, na które nierzadko, pomimo bardzo kiepskiej pogody, pomimo deszczu, pomimo wiatru, pomimo późnej pory, a ostatnio spotkania w Małopolsce czy na ziemi żywieckiej zaskoczyły nas wręcz, zaskoczy, zaskoczyły nas wręcz śnieżycami. Te place, te rynki, te skwery wypełniały się po brzegi. Po dziś dzień, jeszcze może po dziś dzień myślałem, że to był, że w styczniu wrzucamy piąty bieg, ale mam wrażenie, że to nie był piąty bieg, że to był czwarty bieg, a ta nasza skrzynia jest co najmniej ośmiobiegowa i w lutym wrzucamy dopiero piąty bieg, gdzie planujemy pięćdziesiąt spotkań, a w marcu wrzucamy szósty <laughs> bieg, gdzie tych spotkań zaplanowanych jest już pięćdziesiąt. Naszym celem, drodzy Państwo, jest dotarcie do każdego powiatu, bo uważamy, że ta ciężka praca to jest właśnie klucz do sukcesu tej kampanii. Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki również objeżdżają Polskę, z tym, że różnica objazdu tych powiatów przez naszego kandydata Sławomira Mentzena, a, a Rafała Trzaskowskiego czy Karola Nawrockiego jest taka, że my faktycznie objeżdżamy te powiaty, robiąc poważne spotkania, które trwają czasem dosyć długo, na których to są otwarte spotkania, gdzie można przyjść, uścisnąć dłoń Sławomira Mentzena, naszego kandydata, gdzie można zamienić z nim kilka słów, podczas gdy tamci kandydaci, mam wrażenie, po prostu objeżdżają te powiaty, czasem chyba, mówiąc tak kolokwialnie, zatrzymując się na stacji benzynowej, już odhaczają, że, że tam byli w tym powiecie. Drodzy Państwo, w tej kampanii nie zamierzamy, powiem może brzydko, błaznować, nie zamierzamy robić czegoś, w co nie wierzymy, a tym bardziej w co nie wierzy nasz kandydat na prezydenta Sławomir Mentzen. To ma być autentyczna kampania. A sztab, jakim dysponuję, z jakim, z jakim jest mi dane pracować, to jest bardzo pracowity sztab. Natomiast na, na szczególną uwagę zasługuje pracowitość naszego kandydata. To już mogę taki mały zdradzić zakulisowy sekret, może nie sekret. Sławomir Mentzen jest bardzo ciężko pracującym człowiekiem, który jeżeli widzi, że jest za mało pracy, to narzeka, prosi o jeszcze więcej pracy, więc to mnie jako szefa sztabu bardzo, bardzo cieszy. Drodzy Państwo, ta kampania pokazuje, te spotkanie zewnętrzne, że można prowadzić ją zupełnie inaczej, że można prowadzić ją nieszablonowo. Uważamy, tak jak już powiedziałem, że właśnie ta nieszablonowość, to inne myślenie niż wszyscy, jest kluczem do sukcesu w walce o dumną, silną, bogatą Polskę i wierzę, że to w krótkim czasie osiągniemy. Bardzo dziękuję. Mam zaszczyt też przedstawić naszego rzecznika prasowego, to właśnie przedstawiciel młodego pokolenia Wojciech Machulski będzie rzecznikiem prasowym kampanii prezydenckiej. Wojtku, oddaję Ci głos.
Bardzo dziękuję, przywitam się ponownie. Dziękuję bardzo Sławomirowi Mentzenowi, Bartoszowi Bocheńczakowi za ten zaszczyt, za powierzenie mi tak ważnej funkcji rzecznika prasowego. Warto w życiu robić rzeczy ciekawe i ważne i wierzę, że ta kampania to są właśnie rzeczy ciekawe i to są rzeczy bardzo ważne. Tak jak powiedział Bartosz, reprezentuję ludzi młodych, urodziłem się na początku tego wieku i jest bardzo wielu takich Polaków jak ja, którzy nie pamiętają, nie znają innej polityki niż ta zdominowana przez Tuska i Kaczyńskiego, przez Prawo i Sprawiedliwość i Platformę Obywatelską. Wystarczy wspomnieć, że drugie tury wyborów prezydenckich od dwa tysiące piątego roku, czyli równo od dwudziestu lat, są zdominowane właśnie przez te dwie partie. Dlatego ta kampania prezydencka jest tak szalenie ważna, bo to jest nasza historyczna szansa. To jest szansa na przełamanie tego duopolu, który trawi polską politykę, który wpływa na to, że wielu Polakom nie podoba się to, co aktualnie dzieje się w kraju. Oni przychodzą na spotkania, mówią nam o tym, że męczy ich to, co się dzieje w polityce, że szukają czegoś nowego, że szukają ludzi, którzy naprawdę chcą zmienić coś w Polsce, a nie tylko podkręcać emocje, prowadzić P R i zdobywać kolejne punkty w sondażach wyborczych. I myślę, że sposobem na to, żeby ten duopol przełamać, jest właśnie głos, głos na Sławomira Mentzena. Jedynego kandydata prawicy, który w mojej opinii ma szansę na wygranie tych wyborów, na powstrzymanie pochodu Donalda Tuska po władzę, na powstrzymanie utrzymania, zabetonowania tego układu politycznego, czego chciałyby niestety media, czego chciałyby te obydwie duże partie. Więc myślę, że te wybory są tak szalenie ważne, przede wszystkim także dla ludzi młodych, którzy nas tak tłumnie popierają, ale także dla ich rodziców, dla ich dziadków, którzy coraz częściej na te spotkania przychodzą. Być może właśnie od swoich dzieci, od swoich wnuków często dowiedzieli się, że jest możliwa jeszcze zmiana. Młodzi ludzie w przeciwieństwie do swoich rodziców wierzą w, wierzą w to, że zmiana jest możliwa. Ich rodzice często być może już stracili nadzieję, bo widzieli tak wielu polityków, ale to się zmienia. Konfederacja jest partią, która wychodzi do wszystkich, która pokazuje, że chce realnie coś zmienić w kraju i w ten sposób ciężką pracą udowadnia, że ta zmiana jest rzeczywiście realna i nie pozwalamy Polakom dać się, dać się omamić tej wizji, którą przedstawiają nam politycy, że to już jest przesądzone, że tylko Karol Nawrocki, Rafał Trzaskowski mają szansę w tych wyborach. To nieprawda i Polacy już też w to nie wierzą. Także bardzo się cieszę, że w tej kampanii będę mógł wziąć udział, bo jest to historyczna kampania. A już teraz oddaję głos pełnomocnikowi wyborczemu naszego komitetu, Witoldowi Tumanowiczowi.
Dziękuję bardzo. Mam ogromny zaszczyt być pełnomocnikiem wyborczym Sławomira Mentzena w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, tym bardziej, że byłem pełnomocnikiem wyborczym kandydata na prezydenta Krzysztofa Bosaka w dwa tysiące dwudziestym roku, czyli także kandydata Konfederacji. Cieszę się, że ta cała procedura rejestracyjna przebiegła sprawnie. Pokazujemy, że jesteśmy pierwsi, że jesteśmy zdeterminowani. W momencie, gdy duże partie szukały z łapanki swoich kandydatów, my już dawno prowadziliśmy prekampanię, my już byliśmy zdecydowani co do tego, że Sławomir Mentzen będzie nas reprezentował. Był Ogłoszony jako ten, który będzie chciał się ubiegać o fotel prezydenta Rzeczypospolitej jako pierwszy. Dokładnie tak samo dzisiaj jako pierwsi złożyliśmy wszystkie dokumenty do tego, aby zarejestrować komitet wyborczy. Pokazujemy, że właśnie to nie jest czas na kandydatów z łapanki, to nie jest czas na długopisy Tuska czy Kaczyńskiego. To jest czas na kandydata prawdziwie zmotywowanego, zdecydowanego do tego, aby kandydować i żeby być tym prezydentem, ponieważ Polacy naprawdę zasługują na to, aby mieć kandydata spoza tego sporu politycznego, spoza układu popisowskiego. Takim kandydatem jedynym, który ma na to szansę, żeby zostać prezydentem, jest właśnie Sławomir Mentzen. Rozpoczynamy zbiórkę podpisów, rozpoczynamy kampanię, zachęcamy do tego, aby włączyć się w tą kampanię, zachęcamy do tego, aby złożyć te podpisy, zachęcamy także do tego, aby zaangażować się w komisje wyborcze, bo też jest to ważne, żeby przypilnować tych wyborów, żeby nie było żadnych tutaj nieprawidłowości z tym związanych. My jako oczywiście komitet wyborczy będziemy zgłaszać takich kandydatów, będziemy zgłaszać mężów zaufania, więc ten proces wyborczy będziemy także kontrolować od tej strony. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję i teraz prosimy o pytania w temacie dzisiejszej konferencji.
Dzień dobry, Dawid Rydzek, T V N dwadzieścia cztery. Chciałem na początek tylko uściślić, czy państwo uznają, pano, panowie państwo, że to koniec Grzegorza Brauna w Konfederacji, czy to koniec Korony Polskiej w Konfederacji?
Panie redaktorze, przekazaliśmy to, co chcieliśmy przekazać na konferencji prasowej, czyli dokładnie, że wniosek w związku z ogłoszeniem startu w wyborach prezydenckich kierujemy wniosek do sądu partyjnego w sprawie usunięcia Grzegorza Brauna z Konfederacji.
A co z pozostałymi parlamentarzystami Korony Polskiej?
W tej sprawie, panie redaktorze, żadnej informacji nie przedstawiliśmy.
To chciałem zapytać, czy państwo czują, że to jest wotum nieufności ta decyzja Grzegorza Brauna wobec kształtu Konfederacji i stanu, czy też wotum nieufności tylko wobec wyboru kandydata tutaj obecnego?
Dziennikarze już od wielu lat mają taką manierę pytać nas o to, co myśli Grzegorz Braun.
Nie, nie, zapytałem, co państwo czują.
Sugeruję panu zapytać Grzegorza Brauna, przerwać tą tamę milczenia, wreszcie zaprosić go do siebie do programu. On z całą pewnością powie panu, co czuje i co o nas myśli.
Zapytam z pewnością Grzegorza Brauna o jego decyzję, ale nie będę go pytał o państwa poczucie. Jak państwo odbierają tę decyzję?
To my myślimy, co on myśli.
Nie, nie. Jak państwo odbierają tę decyzję? Czy to jest sprzeciw wobec całej Konfederacji, czy też sprzeciw wobec kandydatury pana posła, bo na przykład tym kandydatem chciał być sam Grzegorz Braun.
Tak jak powiedziałem, nie będę wchodził w domysły i bawił się tutaj w stawianie jakichś hipotez, co ma w głowie Grzegorz Braun. Myślę, że to Grzegorz Braun będzie najlepszą odpowiedź, osobą do odpowiedzi na to pytanie.
Ja nie wykluczam, że jeszcze dzisiaj, jeżeli będzie okazja widzieć się z Grzegorzem Braunem, dlatego że jeszcze wczoraj umawialiśmy się na spotkanie dzisiaj, po prostu zapytam, <laughs> zapytam Grzegorza Brauna, co właściwie robi. Z mojego stanu wiedzy i moich rozmów z Grzegorzem Braunem mogę powiedzieć, że to, co wczoraj ogłosił, jest sprzeczne z jego zamiarami z wczorajszego poranka.
Bardzo proszę, jeśli są pytania kolejne.
Telewizja Polska. Pierwsze pytanie mam do pana kandydata. Czy nie obawia się pan, że Grzegorz Braun odbierze panu wyborców? No bo na razie sondaże są dla pana bardzo korzystne, trzecie miejsce, ale czy start innego polityka związanego z Konfederacją nie przekreśla pana szansy na dobry wynik w tych wyborach? A druga sprawa, jak panowie skomentują wpis Janusza Kowalskiego, który stwierdził, że Konfederacja bez Grzegorza Brauna, ale z, ale z Krzysztofem Bosakiem i Sławomirem Mentzenem to doskonały koalicjant dla rządu PiSu, który wypowie Zielony Ład, sprzeciwi się wejściu Ukrainy do Unii Europejskiej, obniży i uprości podatki. Czy taka koalicja jest możliwa?
Gdyby PiS chciał uprościć podatki, odrzucić Zielony Ład i prowadzić asertywną politykę względem Ukrainy, to miał na to osiem lat i jakoś czasu im nie starczyło. Zamiast upraszczać podatki, to je komplikowali, zamiast odrzucać Zielony Ład, to podpisywali i wdrażali Zielony Ład, nawet go promowali. W związku z czym nie do końca rozumiem tą wypowiedź, nie do końca rozumiem, czemu mielibyśmy robić z PiS-em, czemu mielibyśmy z PiS-em odkręcać wcześniejsze działania PiSu. Nie widzę tutaj za bardzo logiki. A wracając do pani pierwszego pytania, wybory mają to do siebie, że startować w nich może każdy, kto się zgłosi. Wydaje się, że kandydatów będzie grubo ponad dziesięciu i oczywiście żadnego z nich się nie obawiam.
No dobrze, ale nie obawia się pan, że start akurat Grzegorza Brauna wpłynie na pana wynik?
Nie, myślę, że każdy kolejny kandydat w jakiejś sporze, w jakiejś mierze wpływa na mój wynik. Przecież gdyby na przykład nie startowali Rafał Trzaskowski z Rafałem Nawrockim, no to miałbym pewnie trochę lepszy wynik niż będę miał i mogłaby mnie pani zapytać, czy nie obawiam się, że start Rafała Trzaskowskiego odbierze mi wyborców. No tak, no pewnych wyborców mi oczywiście odbierze, natomiast nie jest to coś, czego bym się obawiał.
Panie redaktor, ja pozwolę sobie przypomnieć, że pięć lat temu, kiedy kandydowałem na prezydenta, to mieliśmy kilku innych kandydatów, którzy operowali w pewnym lub w dużym zakresie podobnymi postulatami programowymi i hasłami ideowymi do tych, wokół których skupiła się Konfederacja. To nie wpłynęło jakoś znacząco na wynik, a wynik osiągnięty w pierwszej turze był znacznie lepszy, kilkukrotnie lepszy niż to, co na początku kampanii wyborczej dawały sondaże. Więc naprawdę nie przejmowałbym się, poza tym my w Konfederacji wierzymy, że rywalizacja jest dobra. Mówiąc językiem biznesowym, Grzegorz Braun zdecydował się pójść na swoje. Zobaczymy, jakie to da rezultaty. Sytuacja jest czysta, klarowna. Od dziś Grzegorz Braun zdecydował się na rywalizację z kandydatem Konfederacji. Ten scenariusz nie był przez nas ani pożądany, ani oczekiwany, ani nie uważamy, że jest jakkolwiek racjonalny. Natomiast skoro tak, no to wyborcy zdecydują.
Jeszcze tylko wracając do wpisu,
O ile oczywiście Grzegorz Braun się zarejestruje.
tylko wracając do wpisu pana Kowalskiego, nie ma szans na koalicję Konfederacji z PiS-em.
Panie redaktor, nie komentujemy wypowiedzi polityków innych partii, ponieważ ich wypowiedzi są elementem kampanii naszych kontrkandydatów. Proszę naprawdę o wypowiedzi polityków PiSu pytać Karola Nawrockiego, nie nas. My jesteśmy zainteresowani komunikowaniem się z wyborcami, którzy chcą alternatywy politycznej, a nie dokonywaniem egzegezy wypowiedzi polityków, którzy byli w obozie rządzącym.
Czy nie, ja pytam państwa jako, pytam państwa jako potencjalnych koalicjantów.
Bardzo, bardzo proszę też dać innym redakcjom szansę jeszcze na zadanie pytania.
Tomasz Kubat, Radio Z. Mam pytanie dotyczące liczebności klubu. Czy państwo to przeliczyli i wiedzą już, że nawet bez posłów Korony klub Konfederacji w Sejmie się utrzyma?
Postawił pan trafną hipotezę, umiemy liczyć do dwudziestu i oczywiście wielokrotnie to sobie przeliczyliśmy, nawet na palcach, a raz na liczydle nawet liczyłem.
Pytanie, to było pytanie.
I wyniki były te same, panie redaktorze.
Nie no, pytam zupełnie serio. Nie martwią się państwo o to, że klub się rozpadnie?
Nie boję się tego.
Okej.
Czy są jeszcze pytania?
Jeżeli nie ma więcej pytań, to bardzo Państwu dziękujemy za obecność.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Zdążysz, nie?